Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd gospodarczy gazetki z Biedronki. Oczywiście dla zainteresowanych. Na początek mamy komplet pościeli z mikrofazy od czterdziestu złotych. Taka w liście, wiecie, nawet ładna taka wiosenna. Tutaj mamy taką poduszkę ortopedyczną za trzydzieści pięć złotych od poniedziałku, tak jak widzicie. I narzędzia i akcesoria warsztatowe za dwadzieścia pięć złotych. Dalej mamy to, co już Wam pokazywałam przed chwilką. Oczywiście ta pościel, tak jak widzicie, jest na suwak. Wymiary macie tutaj podane ładnie. I to jest ogólnie od czterdziestu złotych. Tutaj mamy dalej prześcieradło z mikrofazy od dwudziestu złotych. Na materace o grubości do dwudziestu pięciu centymetrów jest to prześcieradło. Wymiary również macie podane. I tutaj mamy dalej poduszkę tulkę za trzydzieści pięć złotych. Wymiary też ładnie macie podane. I kołdrę od siedemdziesięciu złotych. Jest jeszcze większa, tak jak widzicie, za osiemdziesiąt. Tutaj dalej mamy narzutę. Wymiary to, czekajcie, bo ostrość kamerki. Macie wymiary za sześćdziesiąt złotych. I oprócz tego koloru, co widzicie, są też dostępne takie kolory jeszcze. Tutaj mamy poduszkę ortopedyczną, tą co Wam już pokazywałam, za trzydzieści pięć złotych. Wymiary tutaj macie. To prześcieradło też już Wam pokazywałam. I tutaj jeszcze mamy takie prześcieradło większe. Wymiary też macie za czterdzieści złotych. Komplet pościeli bawełnianej. Myślę, że na lato to idealna pościel. Od sześćdziesięciu złotych. Wymiary macie. Dostępne również yy, większy wymiar za osiemdziesiąt złotych. I tutaj też macie, tak jak widzicie, na zamek. I tutaj oprócz tego fioletowego macie inne kolory. Ale osobiście mi się bardzo ta fioletowa podoba. Jak ja bym kupowała, to bym chyba brała tą fioletową.
Dalej, tutaj mamy lampkę z efektem świetlnym. E, to jest taka lampka projekcyjna, tak jak widzicie, imitująca zachód słońca. E, mamy dwie, bo tutaj, tak jak widzicie, mamy też imitującą księżyc. E, tylko za dwadzieścia złotych. E, wymiary tutaj widzicie, wysokość i głowicę, to sobie możecie przeczytać. Tutaj dalej mamy poszewkę dekoracyjną za dziesięć złotych tylko. Wymiary, tak jak widzicie, na zamek i oprócz tego koloru dostępne też takie. I tutaj mamy jeszcze koc za czterdzieści złotych. Wymiary tak jak widzicie i dostępne również inne kolory. Oprócz tego jeszcze takie dwa. Tutaj mamy bukiet sztucznych kwiatów. dwadzieścia pięć, osiem centymetrów wysokości za dwadzieścia złotych. Mamy też dywan mm, za sześćdziesiąt złotych, wymiary tak jak widzicie i oprócz tego koloru dostępne również inne. No i tutaj mamy puf składany od pięćdziesięciu złotych. Mniejszy to jest za pięćdziesiąt, a większy za osiemdziesiąt. To widzicie, mniejszy w kolorze, yy, mniejszy w kolorze czarnym i takim, nie wiem jak to nazwać, a ten duży to jest jeszcze w czarnym kolorze. I tak jak widzicie, obicie z weluru. Dalej mamy wieszaki za piętnaście złotych. Yy, można wybrać albo dziesięć yy, dużych, albo dwanaście małych. Organizery z przegródkami za dziesięć złotych. Wymiary macie podane. Yy, tutaj mamy pojemniki takie, tak jak widzicie, ażurowe za trzynaście złotych. Wymiary też macie tutaj podane. Dalej, yy, dalej mamy regał na kółkach za osiemdziesiąt złotych. Wymiary proszę bardzo. I tutaj dostępne też inne wzory i kolory. Dywanik łazienkowy za trzydzieści złotych. Oprócz tego, co widzicie tutaj, to dostępne też inne kolory. Yy, tutaj mamy akcesoria spa. Tu widzicie.
Do manicure i pedicure akcesoria i yy, akcesoria pielęgnacyjne lub do włosów. Wszystko jest za dziewięć złotych. No i tutaj mamy książeczki dla dzieci od sześciu złotych. Tutaj też mamy książki dla dzieci, tylko że już dla trochę starszych. Tutaj za, od piętnastu złotych, nie wiem czy mówiłam. Tutaj książki dla młodzieży od trzydziestu pięciu. E, tutaj mamy kolejne książki za trzydzieści pięć złotych. Coś o humanistach za trzydzieści. E, beletrystyka za czterdzieści, od czterdziestu złotych. No i tutaj dla dzieci takie różne akcesoria. Za trzynaście złotych taka piłka. Za trzydzieści pięć pojazdy budowlane lub miejskie dla chłopców, ale może dziewczynki też się takimi bawią, nie wiem. Ciastolina za osiemnaście. Figurki kolekcjonerskie Koci Domek Gabi za siedemnaście. Elektroniczna mini konsola za szesnaście. Tutaj mamy bokserki męskie za trzydzieści złotych. To jest w ogóle nowość w Biedronce. Skarpety damskie lub męskie trzy pak za piętnaście złotych. Dalej mamy piżamę damską z licencją Pusheen za trzydzieści pięć złotych. Majtki damskie z licencją Pusheen trzy pak za trzydzieści. I skarpety damskie też z licencją Pusheen trzy pak za piętnaście złotych. Dalej, dalej mamy buty damskie lub męskie za osiemdziesiąt złotych. Wymiary widzicie. Torbę termiczną mamy za trzydzieści pięć złotych. Też wymiary macie, pojemność. No i tutaj nerka na biodra lub listonoszka na ramię za trzydzieści złotych. Tak to wygląda.
No i tutaj mamy takie dla yy, mężczyzn, którzy lubią sobie pomajsterkować w warsztacie. Mamy taką tarczę lub szczotki do szlifierki za osiemnaście złotych. Jak ktoś ciekawy, to może zastopować i sobie poczytać, co tutaj jest. Tutaj mamy szlifierkę kątową za sto złotych. Tutaj mamy zestaw akcesoriów polerskich do metalu za dwadzieścia. I tutaj mamy lampę warsztatową z powerbankiem za pięćdziesiąt złotych. Dalej haki lub uchwyty za dwadzieścia. Przybory miernicze za dwadzieścia też złotych. Tutaj, tak jak widzicie, też są jakieś narzędzia budowlane lub siekiera za dwadzieścia złotych. I tutaj wypalarka lub przybory miernicze za pięćdziesiąt złotych. Dalej mamy narzędzia i akcesoria warsztatowe za dwadzieścia pięć. O-ringi lub uszczelki również za dwadzieścia pięć złotych. Wkrętarki lub bity z akcesor-, wkrętaki lub bity z akcesoriami również za dwadzieścia pięć złotych. Klucz grzechotkowy za sto pięćdziesiąt złotych. Z akcesoriami oczywiście. sześćdziesiąt pięć elementów. I tutaj mamy drobne akcesoria remontowe za piętnaście złotych. Dalej mamy cyfrową stację lutowniczą za dziewięćdziesiąt. Ściski sprężynowe za dwadzieścia. Narzędzia izolowane za dwadzieścia pięć. I izolowane klucze oczkowe w etui za dwieście złotych. Dalej mamy jeszcze narzędzia murarskie za piętnaście złotych. Klej do prac naprawczych za pięć. Do wyboru możecie wybrać jaki chcecie. I silikon lub klej za osiemnaście złotych też do wyboru. Yy, I tutaj mamy talerz lub salaterkę za piętnaście złotych. To jest tak jak widzę akurat od jutra, czyli od dnia moich urodzin.
Yy, karafkę z korkiem za dziesięć złotych i szklankę za trzy złote do napojów. Oczywiście tutaj możecie sobie wybrać, co chcecie. No i tu już ostatnie strony będą, widzę. Tutaj takie grille, nie grille, no bo już widzicie, już powoli. Ale to tylko w aplikacji Biedronka Home. Yy, już widzicie, że są takie typowo yy, ogrodowe rzeczy. Na przykład mamy zestaw sofa, stolik i dwa krzesła za pięćset złotych. Tutaj tylko za dwa krzesła i stolik płacicie mniej jak za ten zestaw, czyli dwieście pięćdziesiąt. Zestaw mebli modułowych, stolik i dwie sofy za dwa i pół tysiąca. Ławka ogrodowa za czterysta. Luksusowy fotel za dwieście. Zestaw dwóch lamp solarnych pięćdziesiąt osiem centymetrów za pięćdziesiąt złotych. No i tutaj coś dla y, zwierzaków. Tutaj mamy jeszcze odkurzacz pionowy za pięćset, frytkownicę beztłuszczową za trzysta trzydzieści trzy, fajna cena w ogóle. Blender ręczny za sto osiemdziesiąt, zestaw noży za sto dziesięć, grill elektryczny za osiemdziesiąt pięć, blender kielichowy za sto trzynaście. No i ostatnia strona i już tutaj, tak jak widzicie, mamy flagi na drugiego maja za dwadzieścia złotych, wymiary tutaj macie od y, czwartku do przyszłego wtorku. I tutaj mamy jeszcze zestaw garnków za sto pięćdziesiąt złotych, no i telewizory. Także jak Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Pamiętajcie, że to tylko dla zainteresowanych.